Siemanko, z tej strony Małpa i zapraszam na kolejny odcinek z gry Death Stranding na moim kanale. W końcu kutwa udało mi się dojść do tego, jak należy otwierać menu budowy. Nie wiem, tam jest oznaczenie trochę błędne, bo pokazuje, że trzeba inny przycisk wciskać, a tak naprawdę trzeba wcisnąć opcję dłużej i to wtedy daje sporo. No okej. Ale most mamy wbudowany.
Brawo, Sam. Ten most ułatwi życie wielu ludziom. Możesz być pewny, że skorzysta z niego każdy, kto zawita w te okolice. Wypatruj innych miejsc, w których most byłby przydatny.
Spoko, miałem się odlać. Halo? Serio? Ja muszę zejść na dół na ziemię gdzieś i się odlać? Dobra, to na razie to sobie schowamy. Ej, ale stań. Idziemy przyjąć następną misję i zobaczymy. No, pójdziemy tam do następnego punktu, podłączymy go do sieci chiralnej i tyle, nie? Bo ja nie wiem, czy ja przyjąłem tamtą misję też, czy nie. Chyba raczej nie. Czekajcie, a tu się mogę odlać? Nie to, nie to, nie to, nie to, nie. Jezu, to. Nie to. A. Nie wiem, dobra, gdzieś to posiałem. Kit, smak z tym.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgoda. Tak trzymaj i nie Odtwarzanie kombinezonu. Dane zgodne.
No, w międzyczasie zdobyłem też achievement.
Witaj, Sam Bridges.
Ktoś polajkował 10. raz moją budowlę, więc
Sam, mam nowe zlecenie. Kolejna przesyłka i połączenie do nawiązania. Zajrzyj do terminala.
wiecie, to tam kolejne to achievementy to się sypią. Nieziemsko. Dobra, idziemy tam. Wybierz. Wybierz. Nowe.
Zatwierdź. Okej. Wszystko. Uła. Czekajcie, wszystko. Wszystko automatycznie. Położenie tego obciążenia zostanie zoptymalizowane. Język polska trudno być. W celu zwolnienia miejsca. Dobra. Okej. Anuluj. Zatwierdź. Wyrusz. Coś ze zdrowiem mam nie halo. A no tak. Wpadłem do rzeki. Sorry. <laughs>
Zlecenie przydzielone.
Dobra, dostarcz jednostkę zasilającą. Mam nadzieję, że nie będzie to trudna misja, że jakoś nam to pójdzie.
Rozpoczynam skan. Przyjemnej podróży.
W prosty sposób mamy teraz most. Możemy ładnie przez niego się przedostać. No, może jakimś cudem.
Tak trzymaj i nie puszczaj.
Utrzymuję znak za ten, kondycja przywrócona. Dobra. Przynajmniej mnie nie... Chciałem powiedzieć nie chybocze na prawo i lewo, ale skłamałem. Jednak mnie chybocze.
Użycie broni dozwolone.
Zdrowie. Zjedz. No. Ochyda, tu wybudowałem swoją pocztę, bo miałem problemy. Ale dobra, już teraz powinno być łatwiej. Most poziom pierwszy. No, ja wybudowałem most poziomu pierwszego, ktoś pewnie wybuduje most poziomu drugiego, trzeciego. 1600 metalu. No, więc z czasem. Ale jest pozytywnie. Zakaz lania tutaj. Mogę się gdzieś tu odlać. Co mam zmierzać tam. Okej, 964 metry. Stwórz znak. Nie, to dobra. Napijmy się wody. Przedostałem na... O!
Nową wiadomość. Wyślenie korespondencji za pomocą kajdanek. Dobra, ja wiem. O, czekajcie, czekajcie. To zbieramy na potęgę, bo to się strasznie opłaca.
Nieźle.
Z tego idzie dużo doświadczenia.
No i proszę.
A skoro jest, to czemu by nie? Łącznie 100 gram. Będę zbierał, oddawał. Dzięki temu zyskaliśmy tego tragarza. Nam to dało sporo, sporo doświadczenia. A też nie będę się za bardzo rozglądał za tym. Znajdę to znajdę. Nie to nie, no się nie będę tego szukał. O. Tam jest deszcz. Tam jest lina. Złap linę. I tędy się przejdziemy. No. Masz lajka za linę. Daj lajka. Dałeś lajka. Otrzymał lajka za linę. Tak jest. A, puść linę. Czekajcie. Radar. A, to jest tam, tak? To idziemy tam. Znaczy jeszcze zobaczę sobie na mapie, czy idę w ogóle w dobrą stronę. Oczywiście, że w dobrą mogłem iść tym deszczem. Ale dobra. Ale poszedłem jakoś bokiem. Dobre i to. No w sumie deszczem to tutaj, tą ścieżką. Daleko nie poszedłem, a wręcz troszeczkę zrobiłem sobie kółeczko. O, ktoś mi odpowiedział?
Jestem sam! Hej, też mam na imię Sam.
<laughs> <laughs> No i nawiązaliśmy kontakt z innym graczem online. To też fajna rzecz. Mamy odpowiedź, a to mogę zebrać? Coś takiego, co to? Weź.
No i proszę.
O. Takie rzeczy też można zbierać. To czemu by nie, pozbierajmy.
No i proszę.
Zawsze to coś. Paskudztwo. Tutaj w ogóle ile tych assemblerów stoi, kogoś poniosło. Ograniczenie do wysyłania lajków. No komuś wysłałem za dużo lajków. Ale spoko, tu jakiś ładunek. Porzucony ładunek. O! Jestem przeciążony. No ładnie. To ja te naboje zostawię tutaj. To będzie najlepsze rozwiązanie. Silny wiatr.
To dla ciebie.
Aktywuj terminal. A prywatna szafka? No gdzie to? To. Umieść w prywatnej szafce. Tak jest. Od razu lżej.
Zatwierdź. Jeszcze dużo wody upłynie. 8993. A no to ten.
Nasze ścieżki stają się drogami, Sam. Widzisz swoje ślady? Kryją historię. Gdybyś był szpiegiem, zawaliłbyś misję. Ale nie jesteś, więc bądź z nich dumny. Są dowodem na to, że istniejesz. Twórz kolejne dowody. Pokazuj ludziom, że tu jesteś. Daj im odwagę znów tworzyć wspólnotę. Rozbudowując sieć i pomagając swoim rodakom, wzmacniasz więź między nami wszystkimi i przecierasz dla nas nowy szlak.
Spoko. Się pozostawiali tutaj poczt. Nie interesuje mnie ta poczta. Dawaj, no wyprostuj się, lak jest. Czekajcie. Wow, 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 wow. Ej, gdzie ja w ogóle jestem? Dostarcz jednostkę zasilającą farma wiatrowa. No to dobrze. Farma wiatrowa. Jeszcze trochę. Schowaj to. I dobra, no jedziemy do tej farmy wiatrowej. Co jest tam? U góry? Czekaj, radar. To jest tam, a ja poszedłem gdzieś za wysoko. Tak? Czekaj. Nie, to jest centrum dystrybucji na zachód od węzła stołecznego.
Tam. No to ładnie. Kawał. Nie to to. Kawał drogi do przejścia. O. Nie, tu tędy jest chyba nowego, mówię już. Zaraz postawię sobie linę i liną skorzystam, nie? Bo w sumie jeszcze tylko tego nie używałem. Lewy, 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 lewy. No, jego mać. Kurczę, tu jest tak teren niewygodny. Nawet nie wiem, gdzie ja mam ten spray swój, wiecie? Czekajcie, tutaj. Zmień buty. Sandałowiec. <laughs> Dobra, załóż. Zmień buty. Buty to najlepszy przyjaciel, no ba. Jak bardzo mnie to przeciąży? Prawie. Mapa, czy radar? Ty jesteś tam. Dobra. Idziemy, może się nie zabijemy. Łap, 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 równowagę, gościu. Czy co? Ja zrobię tak. Złap linę. Złap linę, dziękuję. I schodzimy na dół. No, no, no. Złaź na dół. Kurwa, puść linę.
No, wstań. Trzymaj równowagę. Gdzie to jest? Tam. Ile zostało? 308 metrów. A tu coś czuję, będą zaraz wynurzeni. Dobrze mówiłem? No. Świetnie. Jeszcze zestresowałem Eudeka. Uspokój go. Nie no, nieźle, nieźle. Uspokój się tak. Spokojnie. Cichuteńko. I paluszek. Dobra. Kucnij. To jest gdzie? To jest tam. Dobra. Próbujemy przejść tędy. Trzymaj oddech, to jest to, tak, tak. Ja jeszcze się napiję. Bo to się na pewno przyda. Nie musieli się tu trafić. Ja bym się zdziwił, jakby ich tu nie było. Trzymaj ten oddech.
Spokojnie. Trzymaj oddech. O, Jesus. Jakie to jest stresujące. Trzymaj oddech. Uciekaj, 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 gościu! Nie, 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 nie. Nie, nie, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, kurwa, nie! Walcz, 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 walcz. Uciekaj, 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 wspinaj się, uciekaj. Biegnij, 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 biegnij. Ja pierdzielę, tyle towaru straciłem po drodze. God damn it. Może spróbuję tam wejść po to? Nie wiem, ryzykuję sporo, żeby to zebrać. No, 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 no. Dawaj, dawaj. Kurde, to był błąd. Wow, co jest grane? Oj, trzeba było się nie wracać, gamoniu. Jak ja nie mam broni, ja nie wiem, jak z tym walczyć.
No wydostań się stąd. Ja nie mam pojęcia. Wow. Dawaj, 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 wspinaj się. No wspinaj się. Gdzie ja mam w ogóle iść? Wow. Jak ja mam z tym walczyć? Jak ja mam z tym walczyć? Ktoś mi to może powiedzieć? Oho. O, o, o.
No i po ładunku.
O. No dobra, moi drodzy. <laughs> Zakończę ten odcinek w tym miejscu jeszcze większą porażką niż wtedy. Ale dobra, już mamy nauczkę, wiem przynajmniej, co mam zrobić. Dobra, moi drodzy, dzięki wam za uwagę. Ja jestem Małpa i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Elo, elo.